Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi 10T Pro kontra Samsung Galaxy FE 5G. Z Samsungu mamy Snapdragona 865, 6 GB pamięci RAM, tutaj mamy Snapdragona również 865, 8 GB pamięci RAM, więc teoretycznie różnica 2 GB RAM między jednym a drugim a telefonem, który będzie szybszy, który lepiej będzie ogarniał. Sprawdzamy, testujemy. Pierwsze co, aplikacje Allegro, Samsung szybszy, AliExpress też Samsung, Ceneo, Samsung, Galerie również Samsung, HBO Go, Samsung, Ipla, Samsung, jak dojadę, Samsung, Mapy, Samsung, następnie mamy Player.pl dla Samsunga, OLX, podobnie Pyszne.pl, też wygrywa Samsung, Glovo. No i to tutaj, to zawsze dziwnie ta aplikacja jest stworzona, strasznie długo się zawsze uruchamia, a często w ogóle nie ogarnia, gdzie się jest, jak widać. Następnie mamy sklepy, też Samsung, Spotify. No tu Samsung widać, że mimo że procesory takie same, szybsza pamięć w nim jest, więc widać to, że ewidentnie wszystko więcej szybciej się dzieje. No i lepsza nakładka, więc na razie Samsung wygrywa to porównanie. W TripAdvisorze tak samo. Twitter też Samsung. Uber również Samsung. Wykop tak samo. YouTube tak samo. No więc tutaj ewidentnie wygrana Samsunga. RAM. Tutaj mamy 2 GB pamięci RAMu więcej, tu mamy 6, więc sprawdzamy, co pozostało w pamięci RAM. No tu widać, że AliExpress ubite w Xiaomi, mimo że powinno w nim być. Następnie mamy HBO Go w ramie w obu, Ipla tak samo. Jak dojadę na razie też dobrze. Mapy minimalnie coś tutaj doładowywało. Player ubity w obu, OLX w ramie, Pyszne.pl w ramie, Glovo restart w obu, sklepy jak widać, tutaj też dobrze, jest ok.
Na razie powiedziałbym, że oba telefony w miarę dobrze to wszystko ogarniają, co widać na załączonym obrazku. TripAdvisor też jest dobrze, Twitter obu w ramie, Uber tak samo, Wykop tak samo i YouTube też dobrze. No czyli jeżeli chodzi o zarządzanie RAM-em, 6-gigowy smartfon zachowuje się tak dobrze jak 8-gigowy, więc no cóż, tak to bywa. Dobra, zobaczmy, co będzie w przypadku gier. Czy będą jakieś większe różnice? Lecimy. Asphalt 9. Co będzie szybsze? Szybsze jest Xiaomi. Asphalt 8. Też Xiaomi. Temple Run 2. No i chyba nie dotknąłem Samsungu, więc tu sobie wyczyśćmy je. I jeszcze raz Temple Run 2. No widać, że Mi 10T Pro lepiej. Dobra, jedziemy dalej. Subway Surfers dla Xiaomi. Dead Trigger 2. Też Xiaomi. No tutaj wychodzi, że Mi 10T Pro do gier szybsze. Coś nie wiem. Coś nie zabanglało. Czekajcie, no trudno. No, a chyba, że zrobiłem. No, nie wiem, o co chodzi. Mniejsza o to. Asphalt Extreme. Żebym screen zrobił czy coś. Tu też, ale widać, że tutaj w grach Mi 10T Pro zdecydowanie lepiej i szybciej działa niż S10 FE, S20 FE. Nie było zresztą czegoś takiego jak S10 Fan Edition. Jak mnie pamięć nie myli. Tu też Xiaomi szybsze. Kill było i mamy PUBG Mobile. Więc jeżeli chodzi o granie, no to lepiej teoretycznie ten, chociaż ten ma troszeczkę gorszy ekran, nie ma AMOLEDa, ma tylko zwykły, chociaż wiadomo, do grania też trochę lepiej, bo się nie wypali. Zresztą najlepiej to porównać ich ceny na dole, zobaczyć, co mniej więcej jeden i drugi sobą prezentuje. No więc jak zwykle miliard reklam, nie będziemy ich oglądać. Jakichś bonusów, srusów. Jak to dziwnie bywa w tych grach. Dobra, zobaczmy jeszcze, co z pamięcią RAM. Czy zostaje wszystko w RAM-ie, czy nie, więc lecimy. Asphalt 9. No, restart w Samsungu. Asphalt 8.
Ubity w obu. Temple Run 2 w Poco jest, w Samsungu poza. Aż dziwne. Subway Surfers. Widać. Dead Trigger 2. Jesteśmy w ramie w obu. No i do tego właśnie się więcej RAMu trochę przydaje. Tu 2 giga robi różnicę. Prawie wszystkie gry są, a tutaj w Samsungu przy 6, no to już takiego luksusu nie mamy. Mimo że aplikacja trzyma, no to na gry już mu tej pamięci nie starcza. No i też PUBG do ponownego uruchomienia, więc no cóż, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Widzicie, który jest lepszy w czym i jak to mniej więcej wypada. Odnośnie oczywiście Samsunga Galaxy S20 FE, jak i również Xiaomi Mi 10T Pro. Macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, tak wygląda. Co bym wybrał? Ciężki orzech do zgryzienia. Najlepiej popatrzeć ceną. Zobaczcie, jakiego typu ekran wolicie, co ma być trochę szybsze, co ma być trochę wolniejsze. Mniej więcej na te pytania tu odpowiadam w tym filmem. Więc tyle. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!